Skoro tak, to przystępuję do procedowania projektów uchwał. I pierwszy projekt uchwały Rady Powiatu w Białogardzie z dnia trzydziestego marca bieżącego roku zmieniający uchwałę budżetową na rok dwa tysiące dwudziesty. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Budżetu o stanowisko do projektu uchwały.
Opinia pozytywna Komisji Budżetu.
Dziękuję bardzo. Czy w tej chwili panie i panowie radni mają pytania i uwagi do zaproponowanego projektu uchwały? Nie widzę. A zatem projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto z państwa, kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały o treści będącej w materiałach sesji? Proszę bardzo, pan radny Marek Anusz.
Jestem. Potwierdzam.
Dziękuję bardzo. Pan radny Chodynko Kazimierz.
Jestem za. Potwierdzam.
Dziękuję. Pan radny Robert Madejski.
Jestem za. Potwierdzam.
Dziękuję bardzo. Pan radny Połuboczko Jan.
Jestem, głosuję za.
Pan radny Stanczewski Bogusław.
Jestem, głosuję za.
Dziękuję. Pan radny Wasiak Rajmund. Panie Stanczewski, yy, nie mamy potwierdzenia na monitorze. Jest już, dziękuję. Pan radny Rajmund Wasiak. Dziękuję bardzo. Pan radny Adam Bartman.
Za.
Pan radny Tomasz Hynda.
Jestem za.
Pan radny Pakuszto Piotr.
Jestem za.
Pan radny Andrzej Siwek.
Potwierdzam.
Pan rad, pani radna Izabela Strzałkowska.
Jestem za. Potwierdzone.
Dziękuję. Pan radny Jerzy Żuk.
Jestem za.
Pan radny Henryk Budzyła. Jestem za. Pan radny Piotr Kozicki.
Jestem za, tylko muszę sobie coś wyświetla.
To niech przyciśnie głosowanie z boku, taki przycisk.
Proszę przycisnąć głosowanie z boku.
No. Brak połączenia z internetem. Poczekaj, tak? Osiem sześć piątek, no. Dobra, mam, mam, jestem za.
Dziękuję bardzo. Pani Be- radna Beata Pawlik.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pani radna Stachowiak Małgorzata. Dziękuję bardzo. Pan radny Tomasz Walasek.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w systemie zdalnym głosowało siedemnastu radnych, głosów przeciwnych nie było, wstrzymujących się również nie było, a zatem potwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę. I drugi projekt uchwały zaproponowany w dzisiejszym porządku obrad. Projekt uchwały Rady Powiatu w Białogardzie z dnia trzydziestego marca bieżącego roku zmieniający wieloletnią prognozę finansową Powiatu Białogardzkiego na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Bardzo proszę o stanowisko Komisji Budżetu.
Komisja Budżetu opiniowała pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Czy w tej chwili panie i panowie radni mają pytania, uwagi do projektu uchwały? Nie widzę, a zatem przystępuję do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały o treści będącej w materiałach sesji? Proszę bardzo, pan radny Marek Anusz.
Jestem za, potwierdzam.
Dziękuję. Pan radny Kazimierz Chodynko.
Jestem za, potwierdzam.
Dziękuję. Pan Madejski Robert.
Jestem za, potwierdzam.
Dziękuję. Pan radny Jan Połuboczko.
Yy,
Potwierdzam za.
Dziękuję. Pan radny Bogusław Stanczewski.
Potwierdzam za.
Dziękuję bardzo. Pan Ra-, y, Rajmund Wasiak.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Adam Bartman.
Jestem za.
Dziękuję. Pan radny Hynda Tomasz. Dziękuję. Pan radny Pakuszto Piotr.
Jest, jestem za.
Dziękuję. Pan radny Andrzej Siwek.
Jestem za. Potwierdzam.
Dziękuję. Pani radna Izabela Strzałkowska.
Jestem za. Potwierdzam.
Dziękuję. Pan radny Jerzy Żuk. Jureczku, proszę mocniej przycisnąć, bo nie mamy. Jest teraz. Dziękuję. Pan radny Henryk Budzyła. Jestem za. Pan radny Piotr Kozicki.
Jestem za.
Pani radna Beata Pawlik.
Jestem za.
Dziękuję. Pani radna Małgorzata Stachowiak.
Głosuję za.
Dziękuję. I pan radny Tomasz Walasek.
Głosuję za.
Dziękuję bardzo. I w tym przypadku również potwierdzam, że za podjęciem uchwały w zdalnym głosowaniu głosowało siedemnastu radnych, przeciwnych, wstrzymujących głosów nie było, a zatem potwierdzam do protokołu, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę. I szanowni radni, to był ostatni punkt dzisiejszego porządku obrad. Skoro wyczerpaliśmy porządek obrad, wszystkim Państwu za udział dziękuję i zamykam obrady siedemnastej sesji Rady Powiatu w Białogardzie.